Dobrze. A u was?
Dziękuję do dupy. Na, nasze bez znaczenia, ważne, żeby wasze było dobre.
Fantastycznie.
Jak tam, Adi?
Stroju, w takim stroju niezbyt.
Co? Ale co jest nie tak?
A, zima, zimno, ale dobrze.
No jest zima, musi być zimno.
Widziałeś to, nie? Zrozumiałeś to, nie?
Do którego?
Do tego, wiesz, się schodzenia pomiędzy.
Tak, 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 jak najbardziej. Dlaczego?
Przemo, widzę, że wziąłeś sobie młodych pod skrzydła.
Co tam?
Jako coach.
Tak, jestem ich mentorem. Prowadzę ich przez życie.
Jaka jest najważniejsza rada Przemka Stolca dla młodego piłkarza?
Pokazuję. Trenować, rozwijać się.
Wstawać wcześnie rano, szanować przyjaciół.
Tak. Aktywnie spędzać dzień.
Przemek, kiedy ty byłeś
Nie przeznaczać czasu na głupoty.
sezon?
Muszę im pokazać życie, wiesz? Doświadczeniem pokazać.
A który ma tutaj największy potencjał? Kogo ma, kto jest twoim pupilkiem?
Wielu jest takich,
No masz na pewno jednego takiego ulubieńca, że trochę przychylniej na niego patrzysz.
Martin Dobrotka.
w którym widzę potencjał.
No.
Taki młody zawodnik jeszcze?
No, ale nie możesz Markusa powiedzieć.
No to słowacki obrońca, Martin Dobrotka, nie?
<laughs> A przesympatyczny Słowak, no. A wszyscy kochamy Martina.
Nie, a tak... A z młodych zawodników? Wiesz co, że Wojtek Zielu jest takim, no, chyba zawodnikiem.
Zielu?
Jak tak patrzę w szatni i na boisku, nie tylko przez pryzmat piłkarski, ale tego, jak się prowadzi i, i to, co robi po treningach, to myślę, że to jest taki... Yy,
Wonderkid.
tak. No i jego postawa pokazuje, jak powinien się zachowywać młody zawodnik.
Myślę, że odkopiemy tą rozmowę za pięć dziesięć lat i zweryfikujemy.
No, no. Oby tak było, nie? No oby zagrał, no ma potencjał, zresztą jak wielu innych, no. Jest Stępik, Skóri,
Przemek, ty za dziesięć lat...
jest Szyman, jest Stan, Jakub Staniszewski, reprezentant Polski. Muszą swoje wyczekać i swoje wytrenować. Każdy z nas czekał, każdy z nas dostał szansę, niektórzy ją wykorzystali, niektórzy nie. Ci, co nie wykorzystali, nie ma ich w piłce już niestety. Ci, co wykorzystali, no nadal są.
A ty, Przemek, za dziesięć lat to ile będziesz miał, powiedz?
Lat?
No.
No tyle, co nasz Słowak kończy yy, w sobotę albo w niedzielę.
No to jeszcze jest nadzieja, że w piłkę będziesz kopał.
No dobra, ej, powiedz, czy jest, czy jest jakaś niespodzianka dla Martina w takim razie?
No, no chciałbym, chciałbym.
Bo tylko nam, nie powiemy mu nic.
Jeszcze nie wiem. Sam nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. Rada drużyny musi się zebrać i...
Zbierzemy się i, i coś tam zorganizujemy. No, trzydzieści osiem lat.
Uczycie się śpiewać sto lat po słowacku.
Trochę, trochę już na tym świecie żyję.
No nie wiem, zobaczymy, co przyniesie czas. No.
Miał komunię w Albie czy w garniturze?
Ile lat ma Andrzej?
Andrzej czterdzieści cztery.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czekaj, a teraz? A w czapce? No, już.
No to...
Spałem,
Nie no dobra, tak serio to ile?
Worki, Worki pod oczami, nie?
trzydzieści osiem.
No,
Po nocy.
trzydzieści osiem, dziewięć.
Czekaj, muszę policzyć, bo który jest rok teraz?
dwadzieścia trzy.
O ja, to będę miał czterdzieści w tym roku.
czterdzieści.
trzydzieści dziewięć jeszcze.
Okay.
trzydzieści dziewięć.
No to
jeszcze.
Jeszcze.
No już czterdzieści.
Już tak bez żartów to trafiłem.
No, dokładnie.
I zamieniamy, kończysz głową krzepo. Ja wstrzeliwuję, wychodzimy, moja, dwóch atakuje. Zachowujemy oczywiście ostrożność.
Masz ten telewizor, co?
Mam to koło.
Ja!
Brawo, dobrze reagowanie, brawo! dwadzieścia podań, biegają dalej! Dobre! Brawo, Jasiu!
Piłki do boku!
Brawo!
Pokaż tą czapę, co dzisiaj masz. Zmieniłeś?
Zmieniłem.
Z Chylonii, bo jesteśmy bliżej Helu, tak?
Dokładnie tak.
Tak to sobie wykombinowałeś. Skąd taka czapa, powiedz?
Od
słyszałem, że, że pewna historia się z nią wiąże.
Od kolegi pacjenta, z którym współpracowałem. Przesyła mi takie gifty. Często. Wielkie pozdrowienia dla Piotra.
Masz go teraz? Mamy?
Wyjść, wyjść, tak! Dobrze, dobrze!
Jak Martin, co słychać? Dawno nie gadaliśmy.
Jest tam.
Spokojnie, obozowe życie.
Obozowe, tak.
Od, od treningu do treningu, od posiłku do posiłku.
Ciężkie życie obozowe. Tak jest, od meczu do meczu.
A co między treningami i meczami?
No nic, odpoczynek, trochę książki poczytać.
O, co teraz czytasz? No widzisz.
Wiesz co, czytałem o takich genach sportowych. A takie ciekawe rzeczy.
A interesujesz się taki, taką właśnie fizjonomią i takimi rzeczami?
Nie, tylko to tak przypadek, że... Ale inaczej, okej, wszystko jest.
A pi- Mistrzostwa Świata w piłkę ręczną śledzisz? Bo ty jako wielki fan sportu.
No, to patrzyliśmy, ale nie jestem taki, żeby za bardzo zainteresowany w tym, ale patrzyłem na jak z Hiszpanią graliście.
A. No, niezły był meczyk, nie?
No niezły, niezły, dobry. No taki wyrównany, no ale szkoda, że przegrana.
No, no ale nie jest to hokej, wiadomo, nie?
No, no.
Tego tu brakuje.
Kowal ma klucz.
Co tam, jak tam życie?
Jak w Madrycie.
Jak w Madrycie? Tylko temperatura nie ta troszeczkę.
A. Ważne, że praca jest ta, co zaplanowana, zrobiona.
Dobre piły wczoraj dawałeś na wrzutkach. A można było spokojnie iść na kolację po takim treningu.
Trzeba więcej wymagać jeszcze.
Jeszcze więcej?
No oczywiście. Ale mam nadzieję, że praca popłaci.
No, dzisiaj się...
Tutaj z tym ukraińskim
Kto tu jest?
Dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź.
kolegą.
Zimno.
Nie? Musimy uciekać, bo musimy jeszcze porozmawiać dalej. My, ta, my, my, Ukraina, Polska, zjednoczeni.
A wy jesteście razem w pokoju?
Nie?
No.
Oho.
A po jakiemu gadacie?
Po, po, każde, po, po czesku.
Francuski.
Po...
Francuski tylko.
<laughs>
To język miłości.
No. Nie no, jak, jak się... My się dogadujemy bez słów, my się rozumiemy.
On mnie musi nauczyć polski, nie?
Nie? Aza.
Musisz nauczyć mi polski.
On powiedział, że mam go w dziewięć dni nauczyć polskiego.
Tak? A który mamy teraz dzień nauki w takim razie?
Piąty?
Piąty?
Ale już mu dobrze idzie, wszystko rozumie, nie?
No wszystko rozumiem.
Rozumie, tylko jeszcze musi podszkolić mówienie, ale powiedział, że to nie problem, że, że jak wyjedziemy w środę z obozu, to już będzie normalnie nawet wiersze recytował.
O kurczę. Szymborska?
No, od Sanah, puszczał mu w Sanah piosenki.
Norwid? Sa A wiesz, że my mamy fana Sanah wielkiego w drużynie?
Wiem, Omrana. No już zdążyłem się przyzwyczaić w szatni po treningach, ale ja też lubię i moje dzieci też lubią, więc, więc to jest mój styl.
To jest twój styl, Sanah?
O.
To ulubiony utwór musisz podać w takim razie.
Nie no, nic dwa razy się nie zdarza, prawda?
Aha, no czyli ty jesteś taki... Ty jesteś romantyczny chłopak jednak, ja widzę.
<laughs> No bardzo, jak troje dzieci już mam, no to trochę romantyzmu musiało być w, tej, w tym związku.
No widzisz, to... No...
<laughs>
To już są tajemnice waszej, wiesz, sypialni.
Tak.
To nie będziemy tego poruszać chyba.
Nie, nie ma. Są, są ważniejsze rzeczy w piłce.
Ale nie w życiu. W życiu jest najważniejsza miłość.
No tak.
I rodzina.
Rany, damy chyba taką ramkę w ogóle, taką, jak na walentynki się daje z sercem i tu będziesz w tym sercu to, to mówił wszystko.
Tak?
No.
E, ja to mówię od serca, więc szczerze.
Nie no, ja wiem.
Ale nie, no tak jak mówię. Tutaj jest najważniejsza piłka, a w życiu poza piłką jeszcze rodzina. Znaczy i zdrowie w pierwsze miejsce, no.
No pewnie, że tak.
Dobra, koniec tych.
Dobra, to jakiś teścik może zrobimy jeszcze, Aza, co?
Teścik? Aza, dawaj.
Teścik języka polskiego.
No, jakie?
Eee, dzień dobry, smacznego. Bardzo proszę.
No i dobrze, to, to na razie, a koniec, no ale to jako liczy się jako czwarte słowo, nie?
Koniec. Koniec treningu.
A jak w ogóle się czujesz? Tak już możesz nawet po angielsku, możesz...
Nie, po polsku powiedz.
Nie, po angielsku.
Mówiłem ci jak jest. Tak.
Co?
Jak, jak się zmę... No, tired jak jest.
Zmęczony? A jak jest zmęczony po polsku?
No. <laughs>
Dobra, dobra.
Nie, umie, umie. Rozumie wszystko. Będzie dobra współpraca. Musi być. W to wierzymy, nie?
No tak.
No?
Wy możecie zamknąć, nie? Tą jedną stronę obrony tak naprawdę. Bo wy obok siebie? Dobrze, dobrze widziałem?
Musimy, no.
No, próbujemy.
Dlatego was rzucili razem do pokoju, żebyście się dogadali.
Nie, Hadza siedzi koło mnie w szatni. I tak od rozmów do rozmów połączyliśmy siły.
Tak, macie wspólne zainteresowania?
No, piłkę. <laughs>
<laughs> Mario, musisz jakiś quiz tutaj poprowadzić z chłopakami. Idziesz w środku i dajesz po pytaniu. Jedno, jedno do, do Skórki, drugie do Jurka.
Kacper.
Mogą być wiedzowe, mogą być piłkarskie.
Kto, kto, w, kto w zeszłym sezonie rozpoczął strzelanie w Arce Gdynia?
Co wy robicie?
Ja wiem.
Quiz, quiz.
Bedi.
Brawo.
A.
Dobrze, jeden zero Skóra.
A kto, zakoń... A kto zakończył, Jurek? Kto zakończył strzelanie w rundzie jesiennej?
Oj, ja wiem. Jesiennej?
No, ale wiesz, to jest podchwytliwe, bo tu nie chodzi o ostatni mecz, bo tam były chyba trzy kolejki rozgrywane jeszcze z wiosny, no nie? Na jesieni.
Nie wiem, pewnie Skóra.
Bedi.
Nie.
Dziękuję.
Bedi. Też Bedi.
Dziękuję.
Mamy niespodziewanego uczestnika quizu trzeciego.
Proste pytania dla, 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 przedszko- dla przedszkolaków.
Mati, to do Matiego pytanie, Mario.
Dobra.
Ja musicie wolniej iść, bo ja idę tyłem i wy w ogóle tego nie szanujecie.
Nie, do, dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Ja zawsze miałem przed oczami, że tam jest z tyłu ten taki, taka zapora, żeby samochody nie przejeżdżały.
Dobra, Mati, powiedz mi, co za piłkarz rozpoczął strzelanie w tym sezonie?
To ja wiem nawet.
W tym sezonie?
No.
No to jest trudne.
Nie był ten?
To jest trudne, bo to nawet nie jest piłkarz.
No Skóra.
<laughs> Czy ta podpowiedź była kluczowa?
No dobra, no ale powiedzieliśmy, że o piłkarzy, tak?
Nie, no żartuję.
To było podchwytliwe, bo o piłkarz.
To było podchwytliwe.
Kogoś powiedzieć.
A to jest dopiero kandydat na piłkarza, prawda?
No.
Nie no, Skórę wszyscy chwalą tutaj.
Prawda.
Przynajmniej mam takie wrażenie.
Kto chwali?
Z kim? Co te panie z kuchni, że bardzo fajnie.
Bardzo fajny chłop, bardzo fajny chłopak, dzień dobry na...
Że mówi, mówi dzień dobry, dziękuję.
Dzień dobry na stołówce mówi.
Nie wiem.
Tutaj zamknięte, już od razu wam powiem. Tak? Już tutaj jedni się nacięli na te drzwi.
Co tam?
Co sądzisz o nowym outficie? O nowej stylówce Adamsa?
Co w tym nowego?
No, no że się, że się ogoliłeś. Ja cię nie poznałem zupełnie, jak tutaj przyjechaliśmy.
Tak? Młodziej wygląda.
No młodziej, no wyglądasz jak w FIFA, nie wiem, dziewiętnaście.
Broda, jakieś takie nazwisko gruzińsko brzmiące, to może by było, nie? W euro.
No, może ktoś by się nabrał jeszcze, nie? <laughs> No, dzięki temu jest taki, wiesz, dynamiczny teraz. Zobaczyliście na sparingu, jak będzie kręcił.
Tak, bardziej aerodynamiczna twarz.
No.
Owal inny zupełnie. A mało cię Adams u nas na vlogach ostatnio, tak się nie chcesz chyba występować.
Ja nie jestem medialną postacią.
Ja wiem.
To zostawiam, On to lubi.
Tak.
Czubiemu. Ty zawsze się Czubim zasłaniasz.
No bo on to lubi, nie? Kibice go kochają, wiesz jak jest.
Ale wiesz co ci powiem, ty masz taki dobry żart, taki wiesz, jesteś sarkastyczny taki, ironiczny, ludzie to lubią.
Mów dalej, mów dalej.
<laughs>
O, Juras jesteś! Oj!
Ale jaka incepcja, patrzcie, Jurek jest tutaj, Jurek jest tutaj, nie? O co chodzi?
Zobaczmy jeszcze co. Oj! Moli!
Moli.
Znowu incepcja.
Ojej!
Oj, chyba nowe profilowe skórka, co?
No. To do rudy jest.
Tam jest trochę rudy.
A?
A, dobra.
No.
Chyba zmiana.